Dżihad jest modny? Jeszcze kilka lat temu wyjazd do państwa islamskiego kusił wielu młodych muzułmanów. Na Bliskim Wschodzie, w Afryce i w Europie Zachodniej mnożyły się akty podporządkowania samozwańczemu kalifatowi w Mosulu. Państwo islamskie przyciągało też wychowane na Zachodzie młode kobiety. Wyjeżdżały do Syrii i Iraku, żeby stać się żonami bojowników dżihadu i rodzić im dzieci. Państwo islamskie promowało się poprzez linię t-shirtów i ubrań, które miały być oznakami współczesnej świętej wojny. Dlaczego archaiczna, wydawałoby się, koncepcja dżihadu może być wciąż tak pociągająca? W książce Cool Jihad doktor Magdalena El Ghamari twierdzi, że islamiści sprowadzają pojęcie świętej wojny do zwalczania świata zachodniego. Tymczasem w Koranie dżihad jest rozumiany także jako duchowa walka z własnymi słabościami. Natomiast sprowadzony do fizycznej walki z niewiernymi staje się niebezpieczną, ale tylko przygodą, która wyrywa z monotonii współczesnego życia nudnych i powtarzalnych zajęć. Fundamentalizm islamski jawi się jako rodzaj kolejnej, współczesnej kontrkultury, podsuwa alternatywny styl życia, jak niegdyś ruch hipisowski. Młodych ludzi pociąga islamska tradycja, wezwanie do upokorzenia i poddania sobie niewiernych oraz szerzenie prawa szariatu na całym świecie. Atrakcyjna wydaje im się także idea odnowienia kalifatu, jednego polityczno-religijnego ośrodka władzy dla całego islamskiego świata. Stworzyli ją w średniowieczu krewni Mahometa, a zlikwidował na początku dwudziestego wieku przywódca Turcji Atatürk. Fundamentalizm kusi powrotem do czystego islamu proroka, nieskażonego zepsuciem nowoczesności i kompromisami. Odreagowuje upokorzenia kolonializmu i cywilizacyjną przewagę Zachodu. Wielu muzułmanów uważa dżihad za wyrównanie rachunku krzywd. Te odczucia wzmacniają zachodnie interwencje zbrojne na Bliskim Wschodzie, zwłaszcza wojna Ameryki z Irakiem. Wychowani w Europie młodzi muzułmanie są rozczarowani stylem życia zachodnich społeczeństw. Skupienie na konsumpcji, duchowa pustka i niewiara we własną kulturę skłaniają wielu z nich do odrzucenia Zachodu i powrotu do ideałów ojców. Czy te diagnozy są jeszcze aktualne? Kiedy w połowie grudnia dwa tysiące osiemnastego roku syryjscy bojownicy odbili z rąk państwa islamskiego ostatnie kontrolowane przez kalifat miasto, wielu odetchnęło z ulgą. Ale czy czynniki, które stworzyły Daesh, nie mają głębszego, kulturowego i społecznego podłoża? Czy w ciągu następnych lat nie będziemy skazani na konfrontację z islamskim fundamentalizmem? I czy jego kształt nie jest aby echem wewnętrznych problemów świata zachodniego?
W Iraku jest największą klęską Stanów Zjednoczonych od czasu Wietnamu. Jej koszty ludzkie i materialne były ogromne. Pochłonęła setki tysięcy ofiar po stronie Iraku, zniszczyła kraj i jeszcze bardziej zradykalizowała islamistów, którzy wzmogli terror przeciwko Zachodowi i stworzyli państwo islamskie. To niezamierzone skutki irackiej wojny. Ameryka uderzyła na Irak na podstawie fałszywych informacji, jakoby Saddam Hussein posiadał broń masowego rażenia i miał związki z Al-Kaidą. Promotorem tej wojny był wiceprezydent Dick Cheney. Film Vice w reżyserii Adama McKaya opowiada o karierze nieudacznika ze wsi, który wziął się w garść, wspiął po szczeblach kariery społecznej i przejął kontrolę nad naiwnym prezydentem George'em Bushem i potęgą Stanów Zjednoczonych.
Uh-huh. However, if we came to a uh, different understanding, I can handle the more mundane jobs, overseeing bureaucracy, military, energy, and uh, foreign policy. Yeah, right. I like that.
Cheney podsunął opinii publicznej fałszywe informacje o broni masowego rażenia w Iraku. Skłonił rząd do masowego szpiegowania Amerykanów. Poparł system torturowania więźniów zwany waterboardingiem. Ofiarom zasłaniano oczy, wieszano do góry nogami i polewano wodą, która wypełniała płuca. Więźniowie mieli wrażenie, że toną. Była to pozorowana egzekucja. Czy Stany Zjednoczone musiały trwonić swój kapitał moralny w walce z islamskim terroryzmem? Popularny serial Homeland pokazuje komandosa, który chce ukarać swój kraj za zbrodnie wojenne.
I love my country. What I am is a Marine, like my father before me and his father before him. And as a Marine, I swore an oath to defend the United States of America against enemies both foreign and domestic. My action this day is against such domestic enemies. The Vice President and members of his national security team, who I know to be liars and war criminals, responsible for atrocities they were never held accountable for.